Witam, pokażę Wam dzisiaj łódź strażacką z armatką wodną firmy Playmobil. Wielki, piękny pojazd wodny z dwoma strażakami. Jeden ma megafon, drugi ma armatkę wodną i wyobraźcie sobie, że tu można nalać wody, otworzyć pompkę i, że tak powiem, aktywować armatkę wodną, która wszystko dookoła potrafi ugasić każdy pożar. Naszych dwóch strażaków jest w łodzi oznaczonej numerem sto dwanaście, ale w zestawie mamy jeszcze kilka różnych naklejek w zależności od tego, w jakim kraju, na jakich wodach stacjonujemy, <laughs> tak żeby mieszkańcy się dodzwonili. Mamy oczywiście też instrukcję, gdzie znajdziecie wszystkie informacje na temat łodzi. Więc tak, strażacy. Ta, ta um, armatka ma taki gumowy szlauf, no, który oczywiście przewodzi prawdziwą wodę, ale chcę Wam pokazać wnętrze statku. Tu mamy, w tym miejscu możemy nawigować pojazdem i mamy też otwieraną tą przednią część, gdzie nasi strażacy mogą przebywać, tak? Tutaj sterując łodzią. Mamy też oczywiście haki, liny. Będziemy mogli też holować inne urządzenia albo przyczepić się w odpowiednim miejscu i zacumować. Jest wiele takich ruchomych elementów. Mamy schodki, drabinkę do zejścia. Mamy tutaj jeszcze, zobaczcie, koło ratunkowe, a tu mamy dwie lampy, którymi możemy, dzięki którym możemy poszukiwać rozbitków czy, czy ratować z opresji rybaków nawet w ciemności. Nasza łódź strażacka, oczywiście postawiona na powierzchni wody, będzie sobie dryfować, tak? Możemy ją popchnąć i ona tak lekko popłynie, ale jeżeli chcemy, żeby z pełnym impetem ratowała wszystkich z opresji, mamy możliwość dodatkowo zamontowania części, która jest poza zestawem, tak? To jest zestaw uzupełniający silnika i panelu sterowania. Wystarczy, że jeszcze Wam pokażę ją tutaj od spodu, że włożymy tutaj silnik. O. Oczywiście na powierzchni wody ona będzie elegancko równo stała. Podepniemy tutaj antenkę. No i nasza konstrukcja będzie a, mogła przemieszczać się w dowolnym kierunku, w którym chcemy na akwenie wodnym. Zobaczcie, jak to wygląda na filmie.
Życzę udanych akcji ratowniczych i świetnej zabawy. Pozdrawiam.